To już 13 dni fotografii. Zapraszamy Państwa, ponieważ jest to święto twórców i odbiorców fotografii, czyli nas wszystkich. Już 15 lutego, pierwszego dnia, w środę, o godzinie 17 zapraszamy na wykład Justyny Pawlas pod tytułem Prawdziwie filmowa historia fotografa Pierzchalskiego. W czasach, kiedy tworzyła się filmografia, pewien fotograf postanowił założyć studio filmowe. Zobaczą Państwo, co z tego wynikło oraz, mam nadzieję, zobaczymy fantastyczne zdjęcia z tamtych czasów, a pani, która jest również kierownikiem działu fotografii w Muzeum Historii Katowic, przybliży nam epokę, tą pierwszą kształtowania się fotografii i filmu. Również pierwszego dnia, w środę, o godzinie 19 zapraszamy na spotkanie z Bartoszem Dominikiem. To młody twórca sztuk wizualnych, zajmuje się zarówno fotografią, jak i filmem, podbudowuje to filozofią. Myślę, że spotkanie z nim będzie bardzo ciekawe, a przede wszystkim da nam wgląd w to, co teraz jest nowego w porównaniu do tych wcześniejszych poszukiwań fotograficznych z początku XX wieku. Tymczasem drugiego dnia, 16 lutego, w czwartek, zapraszamy Państwa od godziny 17 do 20 do udziału w konsultacjach fotograficznych. Tych z Państwa, którzy chcą być publicznością, w tych godzinach zapraszamy bez ograniczeń. Natomiast osoby, które chcą poprosić o konsultację, prosimy o zapisywanie się na konkretną godzinę, przynoszenie swoich zdjęć w formie plików cyfrowych, a doświadczeni fotograficy Katarzyna Łata i Zbigniew Podsiadło zwrócą Państwu uwagę na mocne strony tych zdjęć, ale też na te, nad którymi warto jeszcze popracować. Myślę, że taka informacja zwrotna dla każdego fotografującego jest bardzo cenna. Proszę pamiętać, że wszystkie spotkania, konsultacje, wykłady w ciągu tych dwóch dni są bezpłatne. Myślę, że będzie to dla nas wszystkich ciekawe doświadczenie. Zapraszamy!